Niepogodna jesień, raczej kiepska aura, pandemia się nie uspokaja, taka jest sytuacja teraz. Dobra strona pandemii to jest to, że siedzimy na dalekiej wsi, gdzie jest cicho, gdzie jest spokojnie, siłą rzeczy.
Nagrywamy, siedzimy razem, pali się w piecu, miksujemy, edytujemy, robimy książkę, robimy muzykę. Wszystko to, co jest dźwiękiem.
Dźwięk nas ocali?
Oczywiście, już to robi.
Tak patrząc od środka, z serca kuchni, w której siedzimy.
Na tej linii czasowej nigdy nie było prosto. Też tak czujesz? Nigdy nie było ot tak, jak po linie, choć nam wmawiano, że właśnie tak. Zakręty braliśmy coraz szybciej, oddech urywał nam się w czasie snu. Czujesz? Na naszej linii czasowej robiły się supły twarde jak skały, a my traktowaliśmy je jak kamyczki. <laughs> Czujesz to? Ale zaczęło się bosko. Urodziliśmy się, przytulano nas, świeciło słońce. Szerokopasmowa autostrada życia była wszędzie, tak jak na ziemi, tak i w niebie. Potem poszliśmy do szkół. Wciśnięto nam linijki do rąk i linie do głów. Powiedziano, że na tej linii czasowej nie ma miejsca dla nielinijnych, nie ma miejsca dla nielinijnych. A teraz patrz, linia czasowa rozwarstwia się jak francuskie ciasto. Czujesz to. Rozpływa się i zaczyna pulsować. To jest tak nieliniowe, że aż boli. Że aż boli. Wielu z nas nie potrafi, wielu z nas nie potrafi, ale spróbuj. Spróbuj się nie bać, choć wróć do swojego początku i czujesz tę ekscytację, niepewność, brak powietrza? To jest to, co nam się przydarza. Ale wciąż to jest życie. Tym razem nie pójdziemy jak po sznurku tam, gdzie niby kończy się ta linia. Czujesz to? Tym razem zerwiemy się z łańcucha i spokojnie, z radością skorzystamy z wolności, która nie jest foremką jak od linii dla człowieczka, ale siłą totalnej kreacji, a ona nie ma granic. I nie można tu wyrysować żadnej prostej kreski. Wiem, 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 że to czujesz. Czujesz to. To nie jest już ta sama wspólna linia czasowa od punktu A do punktu B, Nie prowadzi żadna droga, tylko łączy nas dźwięk jak fala uderzeniowa. Taką falą w przestrzeni dźwięk działa, dźwięk płynie i nikogo nie ominie, nikogo nie ominie. To nie jest już ta sama wspólna linia czasowa, co nie znaczy, że zaraz chaos nas pochłonie, co nie znaczy, że zaraz chaos nas pochłonie. To, co ważne, jeszcze trochę się w nas chowa. To, co zbędne, jeszcze w ciemnych wodach tonie. Jesteśmy jak ławice ryb, które się nigdy nie zderzają, tak jak ja, tak jak ty. Ocean cały mają. Jesteśmy jak ławice ryb, nigdy się nie zderzają i nie ma takiej linii czasu, po której tylko płynąć mają, po której tylko płynąć mają. Taką falą w przestrzeni dźwięk działa, dźwięk płynie i nikogo nie ominie, i nikogo nie ominie. Taką falą w przestrzeni dźwięk działa, dźwięk płynie i nikogo nie ominie. I to nie jest już ta sama wspólna linia czasowa. Od punktu A do punktu B nie prowadzi żadna droga, nie prowadzi żadna droga. Dźwięk działa, dźwięk działa taką falą w przestrzeni. Dźwięk działa, dźwięk płynie i nikogo nie ominie. Taką falą w przestrzeni dźwięk działa, dźwięk płynie i nikogo nie ominie, nie ominie, nie ominie. Jesteśmy jak ławice ryb, które się nigdy nie zderzają. Tak jak ja, tak jak ty. Ocean, ocean, ocean całe mają. Jesteśmy jak ławice ryb, które się nigdy nie zderzają. Tak jak ja, tak jak ty, ocean cały mają.
Taką falą w przestrzeni dźwięk działa, dźwięk płynie i nikogo nie ominie, i nikogo nie ominie. Taką falą w przestrzeni dźwięk działa, dźwięk płynie i nikogo nie ominie, i nikogo. Taką falą w przestrzeni dźwięk działa, dźwięk płynie i nikogo nie ominie, nikogo nie ominie. Które się nigdy nie zderzają, tak jak ja, tak i ty, ocean cały, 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 cały. Jesteśmy jak ławice ryb, które się nigdy nie zderzają. I tak jak ja, i tak jak ty, ty, ty. Jesteśmy jak ławice ryb, które się nigdy nie zderzają. I nie ma takiej linii czasu, której nie, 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 nie.
Taką falą w przestrzeni dźwięk działa, dźwięk płynie i nikogo.